Dzień dobry kochani, witajcie, witam Was serdecznie i zapraszam na gimnastykę na wesoło. Dzisiaj jest niedziela, dzień świąteczny, czyli świątecznie ćwiczymy. Wdech, wydech, to jest pierwsze, także zaczniemy. Zanim zaczniemy ćwiczenia z kijkiem, wdech, wydech. Świąteczny dzień jest dla tych, którzy postanowili, że jednak ćwiczą, decyzję podjęli i ruszyli do przodu, bo kochani, to, że tam decyzja gdzieś zapada, zapada powoli, to tak jak z tym przez niejedzeniem cukru. No najpierw musimy dojrzeć do tego, że ten cukier jednak nam, no za dużo cukru w organizmie to nie jest dobrze. Trochę oczywiście, posłuchajcie, ta równowaga jest istotna. Czyli wdech, wydech. Mamy decyzję podjętą, jakąkolwiek naszą w głowie, dotyczącą naszego życia, naszych działań, naszej nowej pracy, naszego nowego związku, innego, nowych relacji, budowania, otwarcia się na nowe, kochani, i do tego wdech, wydech. Ja też, kochani, mieliśmy chęć przejechać, pojechać, zwiedzić Różę, która ma 1000 lat. I jak obliczyłam, to tak, i paliwo, i hotel, no bo jak już jechać jeszcze ileś kilometrów, bo przecież to nie o to chodzi, żeby zaraz wracać, to stwierdziłam, że nie ma to jak przyjechać do ojczyzny. Asiu, dzień dobry, Joanno, macham do ojczyzny tutaj. <laughs> Machamy. Wszyscy, co są w Polsce pod polskim niebem, machają. Jasia mówi, pomachajcie ode mnie ojczyźnie, no to machamy. Dobrze, kochani, Bogusiu, dzień dobry. Sylwusiu, tule ciebie serdecznie, kochana. <laughs> Bożenki, witajcie i zabieramy się już do ćwiczeń. Ania, dzień dobry. A ja was pozdrawiam tutaj z Mazowsza Południowego, pod moim rodzinnym, w mojej rodzinnej miejscowości. Tutaj się urodziłam. No porodówka była, no to dzieci się rodziły. No kiedyś wcześniej to i w domu się rodziły, oczywiście. No ale to też. A teraz co? <laughs> Pozamykali, bo się dzieci nie rodzą. A no właśnie, do tegośmy doszli, kochani. Do tegośmy doszli, że to dziecko to Boże, to jakie to... Nie, jak to niektóre młode mówią, że jeju, jakie to są trudności. No tak, kochana czy kochany. To teraz pomyśl, jakie z tobą były trudności. Takie okropne, to kto tam sączy tak do głowy, że to jest tak wszystko ciężko, wszystko niedobrze. Trzeba przemyśleć, pomyśleć, ale dzieci dają radość. O, i jak byliśmy na urodzinach u Gizeli, to o czym nasi sąsiedzi rozmawiali przy stole? Wnuczka to, a wnuczek tamto. I to jest ta radość. To następne pokolenie.
A jak jest ostatnie, no to niech będzie ostatnie. Jak ma tak myśleć, a nie inaczej, to niech będzie. Dobrze, kochani. To teraz. Ja na tym moim latającym dywaniku jestem. <clears throat> No oczywiście pozdrawiam Was z mojego tarasu tutaj przed domem. A z tyłu za mną w bukiecie, może ten bukiet Wam pokażę. Kochani, no tak nam się rozrosły w ogródku i to się, kochani, nazywają słoneczniki szorstkie. Faktycznie. O, słychać jak to takie szorstkie są te liście. O, zobaczcie, także ucięłam. Niech oczy cieszą na stole przy śniadaniu. Kawa poranna już wypita. Okej, a tu mam tu i tu i tam, także pięknie rosną. Dobrze, kochani, ćwiczenie następne. Wymachy nogą. Na zmianę. Palce obciągnięte. Do góry, prawa, lewa, prawa. Może tak troszeczkę na boku, żeby widać było. Prawa, lewa, prawa, <clears throat> lewa. Posłuchajcie, wczoraj pogoda padało. No padało i padało. I padało, ale koło 14 się zlitowało. <laughs> I wyszło słońce. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Jak macie chęć zobaczyć, jak wam wychodzą ćwiczenia, to przecież też telefon każdy ma, każdy nagrywa telefonem, czy odsłuchuje, czy nagrywa. Telefon ma funkcję nagrywania, można po prostu postawić, nagrać się i zobaczyć, jak nam ćwiczenia wychodzą. Okej. Dobrze, kijek odstawiamy. Teraz stajemy, kochani, tyłem do ściany i znacie ćwiczenie. To ulubione ćwiczenie Bena, koledze praktykant, który ze mną był cały tydzień. Mu pokazałam to ćwiczenie, to w międzyczasie podchodził gdzieś do ściany i robił w prawo, w lewo skręt. No, ćwiczenie jest fajne. Tutaj pracują nasze mięśnie. Robi nam się, kochani, talia osy. <laughs> I od razu nam się humor poprawia. O. I jeszcze tak 10 razy. Ja tu o elewację stukam. <laughs> W zeszłym roku na nagraniu, tutaj gdzieś nagrywałam przy tej ścianie i się dopatrzyłam, że dopiero brudna ściana. I kochani, mąż w tym roku wziął kerszera i po prostu samą wodą, no bo tu mam Maggi, miętę, no to przecież ja to spożywam, żeby nie było Żeby się chemii <laughs> najeść. No bo to wszędzie przychodzi, kochani. Także samą wodą umył i od razu elewacja inna. Od razu piękniejsza. I od razu świat jest piękniejszy. <laughs> Dobrze, kochani, no to teraz tak. Może zrobimy tak. Najpierw stajemy szerzej, bo będziemy robić skłony. Dlatego szerzej, bo jak ktoś ma problemy, żeby dotknąć rękami do podłogi, to jest trochę niżej. Czyli zobaczcie. Raz, dwa, trzy, o. A jak weźmiemy nogi razem, no to już trzeba być troszeczkę bardziej sprawnym. Czyli najpierw stajemy szeroko i lecimy. Raz i wyprost. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Ok. A ja pozdrawiam tutaj serdecznie moją sąsiadeczkę Elusię. Elusiu, dzień dobry. <clears throat> Kochani, i teraz tak, to co ćwiczenie, które lubi nasz kręgosłup. Stajemy dalej też tak szeroko, ręce też na bok szeroko i prawa ręka do lewej stopy, lewa ręka do prawej stopy i głowa idzie do tyłu za ręką. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kochani, ćwiczenie następne. Tereniu, dzień dobry. Moniczko, dzień dobry. No i teraz, kochani, prawa ręka pod boczek, lewa trzyma się ściany i wymachy nogami. Alinko, dzień dobry. Kochani, jak ktoś mnie znalazł na Facebooku, zapraszam. Na Facebooku mam nick Nasza Odwaga. To piszcie, że ćwiczycie ze mną, dobrze? Bo tak tam jakieś ktoś mnie i ten, i ten chce. A ja nie lubię, to nie o to chodzi. To ma być taki kanał grupowy, a nie tak, że wszyscy, nie? I pół okolicy. Jak to ktoś kiedyś powiedział, szanujmy się. Tak, kochanie, szanujmy się. Okej. Okej.
Powiem wam historię tych płytek, tego naszego tarasiku. Bo to taki tarasik, no tarasik. Mąż miał zrobić, posłuchajcie, mamy kostkę, chciał włożyć kostkę, taką typową kostkę. No i się okazuje, że ta kostka nie wejdzie pod drzwi, jest za wysoko, bo tu był kawałek betonu, tak w oryginale przy domu. Dobra, odwrócę się. I kochani, kupił formę, kupił betoniarkę, piasku, cementu. <laughs> No i zrobił. Wybełtał betonu w betoniarce do formy. Oczywiście trochę to zeszło. No i żeby ta kostka nie była taka szara, te płytki, są płytki takie betonowe ze wzorem, pomalowaliśmy na taki kolor. I mamy taki czerwony tarasik. Dobrze, to teraz, kochani. Ach, posłuchajcie, nie ma to jak własny ogródek. Balkon balkonem, ale na balkonie, jak wiecie, rano to tak trzeba uważać, troszeczkę ciszej, no przecież szanujemy się oczywiście. Sąsiedzi śpią, czy też troszeczkę chcą ciszy. A tutaj sąsiedzi są, ale dalej. O, aż tak czuję, jak mi tam trzeszczy. <laughs> Okej. Teraz tak to wszystko siebie rzucamy. I ręce do góry na zmianę. Jedna. I to nam jest ćwiczenie na rozluźnianie mięśni kręgosłupa piersiowego. I nie tylko. Świat nie jest taki zły. Świat nie jest wcale zły. La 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 la. Okej, i teraz, kochani, w takim lekkim rozkroku i ćwiczenie ze szkoły podstawowej. Kładziemy rękę na ramię i robimy kółeczka łokciem. Kochani, to magii jest niemożliwe. I ile ja już nasuszyłam, ile ja tego użyłam do kotletów pokroję. Posłuchajcie, no lubczyk to, bo magii to popularna nazwa. W sumie płynu, prawda, do rosołu. <laughs> Jak tu, no do taki wzmacniający, poprawiający smak, ale chodzi mi o to, że to jest lubczyk. Tego lubczyku na przykład jak robię kotlety mielone czy gołąbki, to po prostu ścinam, kroję i to tak sporo dodaję. Dobra, ramię drugie, ręka na Na ramię. Dłoń kładziemy na ramię i robimy kółeczka. No a teraz o. I kochani, nie poddajemy się złym myślom, nie poddajemy się myślom jakichś takich kierunkowania innych osób na tej zasadzie. Nie rób tego, po co będziesz ćwiczyć, a za stara jesteś, a za młoda jesteś, a za stary jesteś, a głupi jesteś. Nie poddajemy się takim tekstom, myślom, bo to jest, kochani, najłatwiej jest powiedzieć, no tam co ty robisz, głupia jesteś, głupi jesteś, nie rób tak. Nie. Albo się pokłócić, o. Tylko trzeba powiedzieć, no dobrze, to jak? Kochani, to jest tak. Nie rób tak, źle robisz. A dobrze, a jak jest dobrze? A jak powinnam zrobić, żeby było bardzo dobrze? A jaki masz pomysł na to? Do drugiej strony jest pytanie, jaki jest twój pomysł? Nie, negacja. Negacja, no tam posłuchajcie. To małe dziecko też tupie nogą i mówi nie. Ale co zrobić? Jaki pomysł jest, by zrobić? Nie dość, że dobrze, jeszcze lepiej. Okej? A teraz, kochani, już tak na koniec wstrząsamy z siebie to wszystko. Ja też wstrząsam te wszystkie energie negatywne. <clears throat> Stamtąd tu jestem. Tu moja ziemia przyjmie wszystko i da mi siłę. Wczoraj poczułam taki przypływ energii, jak już tak się przespałam. Kochani, jak sobie pomyślałam, wow, nie ma to jak pod polskim niebem, aż się człowiekowi chce. Inaczej się myśli. Okay? I jeszcze opukiwanko. <clears throat> Opukiwanko to medycyna chińska. Tu narządy wewnętrzne, węzły wartownicze, 20 razy pod kolanami i pod pachami. Także wrzucę Wam na koniec kilka ujęć tych moich słoneczników szorstkich. Tam mam całą ścianę. Pięknie i winogron, i perukowiec. A perukowiec, kochani, bardzo mi się u sąsiadów podobał. I mówiłam zawsze do męża, wiesz co, musimy gdzieś kupić jakąś szczepkę, posadzić szczepkę, na jakieś małe drzewko zasadzić. I pewnego roku przyjeżdżamy na wiosnę, czy koło lata. I ja tak patrzę, co on tam rośnie. I chyba ptak przyniósł nasionko. I mi perukowiec do mnie przyszedł. Także, kochani, warto marzyć. Warto marzyć, zamarzyć i nagle się okazuje, że Usłyszy ten ktoś lub ta roślina, bo to jest ten ktoś, no bo ta roślina żywa cudem. Także jak bardzo chciałam perukowca, perukowiec przyszedł sam. Także zamaszmy, zacznijmy marzyć, dajmy sobie szansę. Zacznijmy marzyć o szczupłości, o tym, żeby się lepiej poczuć, żebyśmy mieli siłę codziennie te 10-15 minut poświęcić na gimnastykę. A ja oczywiście zapraszam. I tym optymistycznym akcentem, kochani, pozdrawiam Was serdecznie i macham do Was tutaj z Mazowsza Południowego. Pa! Pa! La, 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 la. Kochani, no zobaczcie, zobaczcie ten słonecznik szorstki, jak on tu się rozkłada. No już tyle tych kwiatów, tyle ciężkie. Tutaj osłonięty jest, kochani, dąbek. Dąbek, który przywiozłam z lasu, <laughs> z Rudaw. No i zobaczymy, jak się tu przyjmie. A tu patrzcie, ten mój perukowiec. No czyż nie jest piękny? No. I tak chciałam mieć perukowca i przyszedł. Usłyszał mnie. Także warto wołać, warto prosić. O, zobaczcie. Zobaczcie, ile tego tutaj jest. Jak pięknie rozkwitły. Tak żółciutko ściana. O, a tutaj jest winogron biały. Alinko, ja też mam malwę. Zobacz, u mnie też będzie. Bo ta malwa to rośnie, to są dwuletnie rośliny, rosną jak chcą. O, i zobaczcie. A tutaj jeszcze wam pokażę. O. No to i oczywiście mamy piasek przykryty plandeką, a to są moje marcinki. Kwiatki, które najlepiej lubię. Z tyłu drzewo do palenia. No tak to jest, to takie działkowe sprawy. To pozdrawiam, pa!